Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Jak rysować i malować. <clears throat> Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować martwą naturę. Od czego zaczynamy? O, na początku musimy sobie ułożyć taką martwą naturę. Ja proponuję, żebyście, żebyście nie wymyślali za bardzo tej martwej natury, tylko po prostu użyli rzeczy, które są, które lubicie, które są Wam bezpośrednio dostępne pod ręką i ułożyć w jakąś kompozycję, a co dalej, to Wam pokażę. Jak widzicie, moja martwa natura wygląda tak. Składa się z czterech elementów, z monitora, z żelazka z duszą, z takiego czajniczka do parzenia kawy oraz koszyka z orzechami włoskimi, plus dwie draperie. Teraz Wam zoomuję bardziej tą moją martwą naturę, żebyście dokładnie wiedzieli, widzieli ją. Najpierw powiem Wam, czym będę to rysował. Będę to rysował ołówkami oraz z dodatkiem pasteli, kredy. Pierwszą rzeczą, jaką, jaką zrobimy, to będzie mierzenie proporcji. Jak mierzymy proporcje? Chwytamy kciuk, ołówek, tak, i, i mierzymy. Od końca draperii do, do yy, koszyka. Prawie ta sama odległość równa się od koszyka do yy, żelazka. I trzecia odległość od żelazka do końca. Czyli mamy tak jakby, mamy trzy, trzy części. Pamiętajcie, żeby mierzyć e, dłonią, nie, nie zginając łokcia na prostej ręce. Raz, dwa i trzy. Czyli trzy tak. A ile mamy tu? Tu mamy jeden. Powiedzmy dwie wielkości. Tak więc i tak, i w ten sposób można każde potem y, mniejsze lub y, większe odległości mierzyć metodą właśnie y, na wyciągniętej ręce ołówkiem. Proporcja. Można też sobie y, zmierzyć ukosy, skosy różne, które, które pojawiają się w tej martwej naturze, żeby potem móc to łatwiej przenieść na, na papier. Myśl, myślę, że to, to na początku jest bardzo pomocne, jeżeli możemy sobie, bo na początku wyznaczamy po prostu, nie bawimy się w szczegóły, tylko wyznaczamy kierunki, które się pojawiają w naszej martwej naturze.
Jak widzicie, na tym etapie e, rysunek jest bardzo linearny. Wszystkie formy są e, sprowadzone, są bardzo proste, praktycznie sprowadzone do brył geometrycznych. Tak jest prościej po prostu, że na początku, żeby nie bawić się już zbytnio w szczegóły, tylko zająć się wyznaczeniem takiej kompozycji. Następny etap to wyznaczanie najciemniejszych miejsc na naszej martwej naturze. Później, jak już to będziemy mieli, będziemy zajmowali się budowaniem bryły oraz światłocieniem. Teraz robimy tak, mrużymy oczy i mrużymy oczy i tak dzięki temu łatwiej nam będzie zobaczyć, gdzie mamy najciemniejsze i najjaśniejsze, najjaśniejsze obszary w naszej martwej naturze. I oczywiście rysujemy. Pamiętajcie, żeby kreskować po formie, czyli tak jak idzie nam forma, to tak kreskujemy, żeby od razu już jak zarysowujemy tą czernią, żeby, na, żeby ta nasza bryła nabrała formy. Te ciemne miejsca, najczarniejsze w rysunku, najlepiej, najlepiej zarysowywać ołówkami miękkimi, takimi jak na przykład sześć B, siedem, osiem B albo grafitem. I kiedy mamy już najciemniejsze tony narysowane, zaznaczone na naszym rysunku, wtedy możemy przejść do, do półcieni oraz do dokładniejszego narysowania naszych przedmiotów, które znajdują się na naszej martwej naturze. Przedmioty rysujemy jak zwykle na początku linearnie, żeby potem móc nadać im odpowiedni ton, ale na, na początku rysujemy wszystko za pomocą linii. Bez żadnych walorów, po prostu linearnie zaznaczamy, rysujemy nasze przedmioty.
Kiedy mam już ciemne miejsca zaznaczone, teraz wypada też zaznaczyć te najjaśniejsze miejsca. Ja do tego celu używam białej kredki albo białej pasteli, tudzież kredy. Oczywiście ja, ja rysuję na szarym kartonie, dlatego to robię, ale wy tego nie będziecie musieli robić, jeżeli będziecie używali e, białego brystolu i, albo kartonu. Więc tak jak, tak jak w przypadku najciemniejszych miejsc, tak samo mrużę oczy i, i rysuję te miejsca, które są najjaśniejsze, żeby urozmaicić już na tym etapie mój rysunek. I teraz, kiedy mamy zaznaczone linearnie przedmioty, mamy zaznaczone najciemniejsze oraz najjaśniejsze miejsca w naszej martwej naturze, tak, to teraz możemy pobawić się w budowanie formy naszych przedmiotów oraz w strefę półcienia tak zwaną. Więc do roboty. Po około dwóch godzinach tak prezentuje się nasz rysunek. Mogę go oczywiście bardziej e, różnicować, więcej jeszcze tutaj pracy włożyć. Jednak stwierdziłem, że nie będę go za bardzo już męczył. Po prostu zostawię go na takim etapie, na jakim on teraz się znajduje. O, proszę zobaczyć. Tak więc dziękuję za uwagę. Zapraszam do rysowania, do malowania i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu Jak rysować i malować. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał Ogiński.